Wiktoria, jakich rzęs używasz? Kochana, jakich rzęs używasz? Jakie to rzęski? Teraz Wam pokażę, bo mam naprawdę bardzo dużo pytań odnośnie moich rzęs, tak jak możecie zobaczyć po moich komentarzach. Więc dzisiaj pokażę Wam, skąd te rzęsy zamawiam, w jaki sposób je nakładam i po prostu wszystko związane z tymi rzęsami, bo jest mi łatwiej nagrać jeden filmik, niż każdemu z osobna odpowiadać. Więc ja moje rzęsy zamawiam z AliExpress. Tutaj wstawię Wam zdjęcia, jak konkretnie te rzęsy wyglądają, bo moje nie są w najlepszym stanie. Ale jak wygląda pudełko, co musicie wpisać, żeby te rzęsy uzyskać. I ja mam rzęsy dwunastki, czternastki i szesnastki. Co prawda w zależności od dnia używam innych konfiguracji i teraz Wam pokażę, w jaki sposób je nakładam. Więc najpierw podkręcamy rzęsy zalotką. Następnie mam maskarę z Wibo, którą tak naprawdę możecie jakąkolwiek maskarę, ale po prostu żeby te rzęsy się trochę bardziej przykleiły. Mam też taką różową, śliczną pensetę oraz klej po prostu z Chińczyka. Ja w kwestii klei nie jestem zbytnio doinformowana, więc to jest najtańszy klej z Chińczyka do rzęs. Biorę na tą pensetę tą jedną kępkę i to jest bodajże czternastka. Najczęściej robię tak, że daję jedną szesnastkę, potem dwie czternastki i potem trzy dwunastki. Ale aktualnie nie mam szesnastek, więc zrobimy czternastki razem z dwunastkami i po prostu tą rzęsę teraz przyklejam tutaj. I też to jest ważne, bo bardzo dużo osób przykleja pod rzęsę, ale ja przyklejam na rzęsę, bo kępki mi się bardzo łatwo odczepiają, więc wolę, żeby nic mi nie wpadło do oka. Bierzemy kolejną czternastkę i znowu ją przyklejam obok. I teraz dajemy te dwunastki, czyli te najkrótsze z tych, co podałam. I one trochę mają inną konfigurację, trochę inaczej wyglądają. I low-key to jest wszystko. Wtedy robię to samo na drugim oku. I też potem jak klej wyschnie, to je bardziej dociskam, bo teraz one są takie rozłożone, ale jak je docisnę, to są trochę mniejsze. Więc idę robić drugie oko i do Was wracam. Tak wygląda finished product. Mam nadzieję, że ten filmik Wam pomoże i możecie dać followka, obserwację, jeśli ten filmik Wam pomógł i obserwujcie mnie po więcej bangerów.